Yunów szoty to generalnie dobre szoty robi.
O, gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? Gdzie ona k***wa jest?
O ty kurwo!
Kurwa, Ewelina!
Ja pierdolę! Co jest? Czemu mnie straszysz, Rafał? No ale pizda.
Kurwa, ja dzisiaj nic nie gram w tego C S a, ja nie mogę po prostu.
Dżungla już.
Ja kurwa dzisiaj nic nie gram w tego C S a.
Boże! Boże, byś zobaczyła tą padakę! Jaka padaka!
Kurwa, kolejny A W piarz gdzieś na krześle, na krześle.
Sześć, sześć. Mamy flesza?
Na krześle jest, na krześle.
Cicho.
Na te, na boksie.
A W P on ma. Zraszuj go! No zraszuj go! Zraszuj!
Cicho, próbuję!
Nice.
Jakie uniki, kurwa!
Jesteś głupia, jest.
Ale wczoraj jak kucałam?
Co? Jak jesteś głupia!
Czemu głupia, ale to były uniki, kurwa, żeby nie trafił.
To co, na stałe się zamieniamy?
Dobra.
Tak, zostałeś się zamieniam.
Wojtas coś za spokojny? Na tej grze.
Rampa.
Przebieg?
Kurwa, biją!
No przebieg, minus trzydzieści.
Biało!
Wiem, że ty nie trafiłeś.
O Jezus, daje.
Ty kurwo.
No bo był smoke przecież. To nie widziałem, czy przebieg.
O, o ale w mordę to znałem.
Paka B. W tak była.
Ale wpierdol.
Jeszcze nie zeskoczyła.
Nikolka, dawasz, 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 jak jakiś...
Paka na szorcie.
Cii,
Rampa czysta.
No bo ty kurwa grasz plecy i się dziwisz, kurwa!
Cicho! Nie żyjesz, shut up!
Zmienić pozycję?
Nie, nie. <laughs> Co się cieszysz tam? Wojtas!
Nic. Hehe.
<laughs>
Hehe.
No super jesteś.
Pupą, celowany.
A W P ma.
Albo ze scoutem. Scout to jest, to jest scout, to jest scout.
Bo na dole jest, na dole jest! Na dole jest! Daj, ja wejdę, ja, ja wejdę.
To jest tylko scout.
A ty kurwa chciałaś mi dobić! Widziałam to! Chamico! <laughs> Widzieliście to? Ale kurde, jaka żmija chciała mi dobić fraga.
Nie. Ostatnia.
Jaki żmison z ciebie! Ty kurwa! Ale żmija! Nie ma fraga, nie ma tak. No i Nikola, nie rozjeb się!
A, że się ustawiłem.
Mógł ci podejść na blisko.
Kurwa.
Pizdo jebana. Co?
Nice try.
A co to za mo... Ech.
No i jak ma się taki łeb, no to wiesz.
Nie...
<laughs>
No, no mówiłam ci, że mógł ci podejść na blisko, no.
Dobra, ale ja nie zdążyłam nawet zareagować, zostałam w czachę. E, pod drzwiami!
Po bani.
Tym! <laughs> Pod drzwiami! <laughs> Pod drzwiami! Dobrze, dobrze, dobrze.
Minus siedemdziesiąt cztery na aucie.
Mało ma.
Ona tego nie ugra.
No i kurwa, żeście odjebali maniany.
No poszłaś sama.
No jak poszłeś sama, dwóch zabiłam!
Nie idź tędy, idź shortem! Shortem idź!
No i co mnie to obchodzi?
Zamknij dupę tam! Ciii.
<laughs> Sama zamknij dupę, leszczu.
Ale możesz się przymknąć, bo ja teraz gram i ugrywam nam rundę, więc shut up.
Nie no, giniesz zaraz.
No, pizda, nie ugrywasz.
No, zesram. Cicho!
Też możesz.
<laughs> No, zesram się też.
Kurwa. Mutuję się, nie będę ich słuchać. Patrzcie, ugrywam to. Kurwa, dwadzieścia pięć sekund. Pizda jest. No wyjdź, kurwa.
I tym sposobem Ewelina otwiera.
Ugrałam! Daj mi pakę!
Jeden tunel, cztery H P ma.
Daj mi pakę.
Nie!
cztery H P jeszcze w tunelu.
No to jeszcze jeden jest.
No.
No Nikola, nie idź sama z paką! Ty tu hedzie!
To ja pierdolę!
Ja pier...
Jesteś głupia!
Dzięki za pakę.
Beczysto.
I dodatkowe punkty właśnie wlatują.
Właśnie dostałaś minusowego punkta i wpierdalasz to tabasco ze mną.
Shut up tam.
Za to, że mnie zabiłaś.
Ja jest na, na tym, short. Co to kurwa? Jebany żółw! A! Dobrze, Buceusz, dobrze. <laughs>
Jesteś... Ja pierdolę.
O Boże, nie.
No Nikola, no tak to jest, jak się nawiniesz pod celownik komuś.
Mogę ściszyć mikrofon.
Nie, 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 kurwa, to ona mnie zablokowała.
To wszystko przez Nikolę, ona mnie tak nakręca.
Nie, kurwa, nie nakręcisz tego na mnie.
<laughs> Nakręca się.
Szmuloty.
<laughs> I kurwa Nikola!
Za blisko.
Jak tam na dole tej tabeli, co? Się siedzi?
Kamień się nazywał to boksa.
Fajnie?
Kurwa jebana, kurwo.
<laughs>
Leży jeden. Nie sprawdziłem drewna jak coś.
Jeden jeszcze w, w dżungli, w oknie.
Gdzie?
W dżungli. Ja pierdolę, Ewelina, no nienawidzę cię.
Drabina jest, drabina jest ostatni.
Ty szmulo.
<laughs> Będziesz kapała. Sos.
Jebała mnie, kurwa.
Będzie chapany sos!
Nic nie będę... <laughs> Nie będę nic kurwa robić, wyjebane mam.
Będziesz, będziesz chapała, musisz.
Nie.
No jak to zakład był?
Pizda. Nie.
Nie.
No, umowa to umowa, Nikola,
Nie.
Nie możesz tak.
no.
No nie.
Pizda.
Będziesz sos chapała.
Gówno. Nie.
Będziesz.
Chyba ty.
Ma jeden haps.
Zęgi, ale kto pytał, kurwa? Ktoś się prosił o twoją opinię?
Nikola, jaki toksik.
Nie, ze znajomymi to dobra, to mógłbyś mi tak napisać, ale jeżeli gram yy, tako, to...
Patrzcie, ja nie gram pół roku w C S A i forma jest? Jest, mogłabym w majory tam pykać.
Chyba w Ciechocinku.
<laughs> Nieważne!
I zostać królową jagodową dzięki temu.
No ja nie gram w tą grę dla fanu, ja gram w tą grę, żeby zagrać z Karolem, no bo Karol nie gra w nic innego.
Kurwa Wojtas. <laughs> Grabisz sobie.
Uwaga, zobaczmy tabelę.
Jest.
Nikolka, pykasz na ten. Będziesz jadła, będziesz wpierdalała sos.
Dawaj jeszcze jednego! Dawaj jeszcze jednego!
Nie ma.
Dawaj jeszcze jednego!
Ale o co teraz?
Dawaj jeszcze jednego!
Nie ma, teraz coś, o coś innego możemy.
No ale nie! Nie! Rewanż!
<clears throat> Co rewanż?
No rewanż!
No jaki rewanż?
Co, chcesz dwie, dwie łyżki wpierdolić?
To ty będziesz musiała dwie łyżki, <laughs> o ja pierdolę.
<laughs> No ale to
A ja czemu?
Albo go...
boostowany gold, słuchaj.
Mm. Też tak myślę.
Ale wy kurwa nie graliście ze mną, jak ja gram z Karolem i Wojtasem.
<laughs>
Wojtas po to ja zazwyczaj otwieram.
No ale graliśmy teraz, teraz się liczy.
No ale no nie, bo teraz mi nie wyszło. A tak to ja gram na spokojnie z Wojtasem tym
Cześć Miron, hej.
No teraz nie grałeś spokojnie?
Bardzo spokojnie.
Lucjuszem i Julką, to zawsze gram dobrze.
W sobotę bardzo spokojnie graliśmy, miałaś pięć fragów, przegraliśmy szesnaście jeden.
Dobra, ale to była gra... Nie!
O piątej, o szóstej rano.
Graliśmy z Batumenem!
Tak, taki super mecz był.
szesnaście jeden, ty bardzo dobrze grasz!
Graliśmy z Batumenem o piątej rano, a Batumen ma globala.
No bo o piątej rano są jakieś kurwa boty grały z ruskie pewnie.
Nie, po prostu graliśmy z szeryfami ze skrzyżowanymi kałachami, bo Batumen miał Suprema, a my mieliśmy Silvery.
No właśnie! No właśnie! No właśnie!
No właśnie.
No właśnie, a to nie są moje rangi.
No właśnie.
Zaspani byli.
No właśnie.
No ale bardzo dobrze grasz, no.
Bardzo dobrze.
Ale dlaczego kto pytał, kurwa?
<laughs> No nie wiem.